13 czerwca, 21:30, nie, 28.
Kuba nie ma auta.
Kuba nie ma auta. Za to, co robi, to trzeba mu kupić. Każdy wyskakuje z drobniaków. Weźmy mojego kompakta od Orsona. Nie, po prostu to wkleimy bez dźwięku. No i w sumie od głupiej wiadomości na Messengerze każdy myślał, że to chyba nie dojdzie do skutku. Ale w sumie na drugi dzień Gelo zadzwonił i powiedział, że to się może udać, że w sumie Orson ma do sprzedania tego kompakta i że trzeba go wziąć. No i pozbieraliśmy tam, każdy rzucił po 2 złote, bo przecież ten kompakt więcej nie będzie kosztował. <laughs> Wspólnymi siłami go porobimy, a najpierw jedziemy go zobaczyć i kupić. Orson jest taki zjarany, że sprzeda za 10 zł, że już na lawetę go rzucił do Huberta. <laughs> Także jedziemy, tak?
A jak?
No to jesteśmy. Zaraz zobaczycie. W sumie to ty, Kuba, zobaczysz <laughs> początek swojej fury w sumie. Jak to wygląda, jak to wyglądało, a jak wygląda teraz.
Ale się wjebaliśmy.
Kawał gówna. Za przeproszeniem. Chyba coś z tego będzie, no.
Siema.
Danek, co będziesz przeprowadzał w swojego brata aucie?
Ja? Będziemy przeprowadzać operację panewki i pompa oleju. Żeby sprawdzić, czy wszystko jest ok.
Czyli jak ty to robisz, to Kuba na pewno będzie spokojny, nie?
Na pewno, Kamilek też mi dopomoże.
To dobra, początkowy etap prac. Chłopaki zdjęli zderzak z tyłu. Felony, wszystkie cztery. Zderzak zawozimy do klejenia, przedni, tylni. Progi też zdjęte. Będziemy musieli nowe błotniki założyć z przodu i zrobić poszerzenia przód, tył pod felgi.
I wszystko w sumie w miesiąc czasu.
Kuba, jak sąd powie, że coś tu robił, to chuja robił. Zapamiętaj, zapamiętaj to.
No. <laughs>
Dobra. Nie mamy śrub, kurwa, do kompakta, to Kamilkowi zajebiemy po jednej. Może się nie urwą. W sumie to nic chyba.
O, skończyła się waha od razu po przejeździe. Stoimy, czekamy na chłopaków.
Przygodami jak zawsze, nie?
O?
Mówię, z przygodami jak zawsze.
Czekamy na chłopaków i będą testy ogórogruza. A jak to inaczej nazwać? Ogórogruz. Przyjechaliśmy lawetą. Zabieramy ogórogruza. Jedziemy jutro z rana do Lublina, do Mateusza i Zuzi. A tak wygląda kompot.
BHP.
BHP? Czy to to, co się paliło na Jastrzębiu?
Tniemy go, żeby podpiąć tam bliżej.
No pewnie. Lejcowo. Obczaj to. O, jest. Zestaw. Radomski zestaw. Pakujemy kompocika na lawetę i jedziemy na Radom. A mata coś do picia?
Mam nadzieję, że się będą dobrze nosiły. I tak całkowicie przy okazji, jak jestem na antenie, to chciałabym tylko wszystkich poinformować, że już od najbliższego poniedziałku zakład Rzecz My Ride będzie czynny w godzinach od 8 do 18. Tak, dobrze słyszycie, nie będzie już czynny całodobowo. Wszelkie zażalenia można składać do mnie, ewentualnie przemilczeć. I tak na poważnie to baw się, korzystaj i upalaj ile możesz.
No.
Próba pierwsza.
Pepe, kurwa, nie pamiętam, co miałem powiedzieć, bo kurwa nie śpię tyle samo co ty. <laughs> Ale ukurwiaj tego kompakta, tylko nie popsuj go, kurwa, żeśmy nie musieli go naprawiać. <laughs>
Coś krótszego, Kamil.
Pepe, śpij sobie teraz słodziutko. Nie martw się, nie odchodzę z roboty. <laughs> Nie obgadywaliśmy cię, po prostu załatwialiśmy, mieliśmy sprawę do załatwienia. A i pamiętaj, fotele są moje. <laughs>
A dobra, no to ja to tylko szanuj mój wóz i baw się dobrze.
I żebyś już nie pierdzielił, że nie masz czym jeździć na eventy. O górze.
No Kuba, żeby ci się dobrze jeździło, żeby się upierdało, to ile wlezie.
Mam nadzieję, że nauczysz mnie latać tym kompotem, Kuba. Wszystkiego dobrego.
Ogór, ty stary korniszonie jebany, żeby nie było, że tylko ty nam fury składasz, to i my tobie złożyliśmy, kurwa.
Dbaj, Kubuś, o to jako swoje, bo to będzie twoje.
Wszystkiego najlepszego, Kubuś.
Ogór, upierdalaj tego kompota należycie. Do zobaczenia w bocznej.
Kubuś, twoje zdrówko. Nie kręć tego, tylko jeździ z nami, kurwa. Wszystkiego dobrego, mordeczko.
Zdrówko, Kubuś, upalamy.
Dzięki, Fefe, za wszystko, czego mnie nauczyłeś. Fefe, taczki.
Siemanko Kubuś, nie popsuj bryka pierwszego dnia. Miłej zabawy, mordeczko.
Siemano Kuba, zmiana planów. Od dzisiaj wyjazdy jako kierowca. Wszystkiego najlepszego.
Kubuś, mordeczko, tylko pamiętaj, gaz tylko w podłogę.
Pozdro, szalony naukowcu, żebyś tak grubo upalał, jak konstruujesz. Pozdrowienia z nad Niagary. Elo.
No Kuba, wierzyć się na razie, niech smaży bez awarii i awarii bez tweeta.
Kubuś, kontrolowanych poślizgów i baw się dobrze.
Siemano, bezawaryjnego upalania, Kuba. Pozdro.
Pozdrowienia dla Kuby Szczepańskiego od Kuby Szczepańskiego. Niech się bryk dobrze sprawuje.
A co ja ci mogę powiedzieć? No, mordeczko, żebyśmy cię teraz częściej widzieli za fajerą niż pod maską.
Fefe, upierdalaj te opony tym kompaktem, kurwa, tam ostro!
Kuba, mordeczko kochana, życzymy ci, żeby ten kompot się zajebiście prowadził i widzimy się na torze niedługo.
W tym sezonie latamy razem, Kuba. Do zoba.
Wszystkiego najlepszego, Kubuś, pozdrawiam was wszystkich, bawcie się dobrze, na razie.